Dzień dobry. Witam Państwa na kanale Wielka Szachownica. A moim dzisiejszym gościem jest Antoni Szot-Malicki, student politologii i europeistyki, tak, dwóch kierunków na UKSW. I Antek zajmuje się obszarem Europy Środkowo-Wschodniej, a w szczególności chyba można tak powiedzieć, że V4, czyli Grupy Wyszehradzkiej. Cześć, Antek.
Cześć, tak, zgadza się, witam wszystkich, dzięki za zaproszenie.
Antek, to z racji tego, że zajmujesz się tą V4, to może zacznijmy od tego, że nakreślisz trochę taki rys historyczny. Co to jest w ogóle V4, kto wchodzi w jego skład, tak syntetycznie.
Tak, przede wszystkim V4 tutaj możemy na dwa sposoby rozumieć ten temat, ponieważ po pierwsze mamy tę sferę społeczną, bo już w latach 70. mieliśmy spotkania wtedy jeszcze opozycjonistów zarówno polskich, jak i czechosłowackich. Tutaj po polskiej stronie, polską stronę reprezentował KOR chociażby głównie, bo to też jakieś tam chyba mniejsze też organizacje wchodziły potem w skład. Natomiast stronę czechosłowacką Karta 77. No i tutaj mieliśmy jeszcze za czasów PRL-u, tak, te powiedzmy współpracę, wypracowywanie pewnych rozwiązań, natomiast potem od lat 90. zaczął się ten proces dążenia do struktur Zachodu, do NATO, do Unii Europejskiej i w tym znaczeniu tutaj Wyszehrad powstał, Grupa Wyszehradzka powstała w 91 roku. Zresztą sama nazwa jest dosyć symboliczna, ponieważ odnosi się tak naprawdę do spotkania w Zamku Wyszehradzkim władców Polski, to jest bodajże pierwsza połowa XIV wieku, więc taka symboliczna w ogóle nazwa całego przedsięwzięcia. Początkowo nazywaliśmy to Trójkątem Wyszehradzkim z racji tego, że w 91 roku jeszcze istniała Czechosłowacja, tak? Więc mieliśmy Polskę, Węgry i Czechosłowację, natomiast już chwilę później mamy V4, tak? Czyli cztery państwa, Polskę, Czechy, Słowację i Węgry. I to są najważniejsze informacje.
Napisałeś bardzo ciekawą analizę dla Instytutu Prawa Wschodniego imienia Gabriela Szeszeniewicza na temat inicjatywy w ogóle Grupy Wyszehradzkiej w kontekście wojny na Ukrainie. Jak te państwa angażują się w zapewnienie różnego rodzaju pomocy Ukrainie, czy to humanitarnej, czy również finansowej. No i właśnie, i jak to wygląda? Czy to jest według ciebie jednolity blok? Znaczy ja już wiem, bo czytałem tutaj twoją analizę. <laughs> Tutaj wszystkich, którzy nie czytali, to serdecznie zachęcam do przeczytania. Ale jakbyś to w ogóle określił, bo z twojej analizy wynika, że są dwa wektory troszkę tej polityki.
Tak, zdecydowanie. No, tu właśnie trzeba trochę wyróżnić, najpierw w ogóle znaleźć trochę praprzyczyn tego wszystkiego. Moim zdaniem, po pierwsze, zaraz powiem oczywiście o postawie Węgier, natomiast też ważną częścią tego wszystkiego jest podzielenie trochę V4 na takie dwa etapy, ponieważ mieliśmy tę V4 przed dołączeniem tych wszystkich państw do NATO, do Unii Europejskiej i po. I to jest zdecydowanie co innego, ponieważ mamy państwa, które razem współpracują w ramach tej Europy Środkowo-Wschodniej, w tych dążeniach akcesyjnych, no i potem mamy już po tej akcesji, czyli jakby państwa to zrealizowały, tak, udało się, no i teraz w sumie trochę po co ta V4 i tak dalej, więc te działania od razu osłabły, oczywiście one są dalej prowadzone, ale już na zdecydowanie mniejszej intensywności. Teraz w kontekście wojny na Ukrainie również to jest już element tego właśnie, że ta grupa trochę mniej współpracuje, natomiast tutaj jeszcze właśnie ta ważna rzecz, te Węgry, właśnie bardzo ważną funkcję pełnią w niedziałaniu tej grupy, powiedzmy, ponieważ, no jak wiemy, Węgry prowadzą politykę zupełnie odmienną od reszty państw, no nie tylko Europy Środkowo-Wschodniej, ale właściwie wszystkich państw Zachodu, tak? I przez to działania V4 zupełnie się rozmyły tak naprawdę. Nie ma konkretnych ustaleń, chociażby w zeszłym roku, bodajże dokładnie prawie rok temu, gdy Słowacja obejmowała prezydencję w V4, nawet jasno powiedziała, że obecna V4 nie nadaje się wręcz do takiej współpracy międzynarodowej, ona powinna się tylko koncentrować na tych kwestiach wewnętrznych. Więc tym bardziej w kontekście wojny ta płaszczyzna, jeśli chcemy patrzeć na Grupę Wyszehradzką jako całość, ona nie działa, natomiast działa jako działania pojedynczych, konkretne działania pojedynczych państw.
Ale to myślisz, że same Węgry tak naprawdę potrafią stopować tą Grupę Wyszehradzką? No bo wiemy, że w sumie Polska odgrywa pierwsze skrzypce tak naprawdę w tej grupie, ponieważ jest najpotężniejszym państwem w tym obszarze w ogóle Europy Środkowo-Wschodniej. No i czy ona nie mogłaby właśnie skłonić jakkolwiek Węgier, żeby one bardziej się zaangażowały w wojnę na Ukrainie i w pomoc w ogóle Ukraińcom?
No wiesz, no to tak naprawdę mówimy o grupie, która składa się z czterech państw, tak? To po pierwsze. Natomiast druga rzecz, to ja odwołam się również trochę historycznie. Polska tak, zdecydowanie jest największym krajem i w ogóle najbardziej znaczącym Grupy Wyszehradzkiej. No i mieliśmy już na samym początku tej współpracy, na początku lat 90., taki dosyć symboliczny moment, który tutaj można trochę w sumie nawet porównać, ponieważ no Lech Wałęsa wtedy jako prezydent Polski właśnie chciał tę V4 trochę tak schować do kieszeni, w sensie chciał po prostu bardzo skutecznie i bardzo, bardzo zdecydowanie oddziaływać na te działania i stanowić taką bardzo silną rolę przewodnią. No i państwom się to nie spodobało. No, tutaj można trochę poszukać analogii, natomiast przede wszystkim myślę, że ważne jednak jest to, że jako, że to jest tak mała grupa, A Węgry to też nie jest kluczowa inicjatywa, tak? To nie jest Unia Europejska, to nie jest NATO, chociaż tu też przede wszystkim w Unii bywa różnie, tak? Natomiast nawet w Grupie Wyszehradzkiej, która no za duża nie jest, to tym bardziej właśnie te Węgry no nie będą chciały tak działać jak reszta i tutaj nie skłoni ich ani żadna tam przywódcza rola Polski, ani inne czynniki, bo to nie, po prostu nie jest ten kaliber, tak?
No bardzo dobre w sumie porównanie do tego Lecha Wałęsy, bo przecież pamiętamy, że to Lech Wałęsa i Václav Havel byli takimi prekursorami w sumie tej grupy i w ogóle istnienia tego, żeby dalej integrować się z Europą, nie?
Mhm.
No i właśnie, czy tutaj Węgry nie będą tej integracji jeszcze bardziej stopować, no bo wiemy, że w sumie mamy tą Europę Zachodnią, która już od dziesięcioleci jest zintegrowana ze strukturami ogólnie wspólnoty europejskiej. Takie państwa jak Hiszpania przecież, czy państwa założycielskie. Państwa założycielskie to już w ogóle od lat 50., Hiszpania od lat 80. Należy do struktur Unii Europejskiej, no a nasze państwa są stosunkowo młodym podmiotem w tejże organizacji ponadnarodowej, jak tak już możemy to wywnioskować. No dobra, Antek, ale jak uważasz, czy ta inicjatywa odegra jakąś kluczową rolę może w następnych latach? Nie wiem, dajmy na przykład sobie taki zakres dat do 2030 roku, czy coś tutaj, czy będzie tutaj w ogóle jakikolwiek przełom, czy na przykład takie organizacje jak Inicjatywa Trójmorza, czy to właśnie nie jest organizacja, czy tam inicjatywa właśnie państw, które odegrają większą rolę tak naprawdę w tym regionie?
No właśnie, tutaj rozpatrując to w kontekście takim już wbiegłeś w przyszłość dosyć, dosyć dużo, więc zawsze ciężko to oczywiście przewidywać, natomiast no, jeśli mielibyśmy się tutaj próbować, tak, to wydaje mi się, że masz rację, że rzeczywiście inicjatywa Trójmorza jest takim tworem, który jakby ma większy potencjał w działaniu na rzecz interesów właśnie tych państw, tego regionu. To już jest oczywiście inicjatywa, która raczkuje, która powoli staje się jakaś tam, jest próby są jej jakiegoś tam podniesienia, próby współpracy w tych ramach. Natomiast nie wiadomo, jak to wyjdzie. Na razie początki są trochę oporne. Mam nadzieję, że to jednak wyjdzie lepiej, ponieważ V4, wiele głosów mówi, że format V4 już trochę się wyczerpał, że to jest taki, że naprawdę do momentu tych dołączenia do struktur to miało sens, a teraz już trochę również przez te Węgry, postawę Węgier, no już nie ma tam ognia, tak, w tej instytucji. Natomiast no właśnie myślę, że jeśli mielibyśmy tak wbiegać w przyszłość, myślę, że potrzebne jest przeniesienie działań raczej w stronę tej inicjatywy Trójmorza.
Natomiast sama Grupa Wyszehradzka jeszcze jakby można na siłę poszukać. Wiesz co, wydaje mi się, że tutaj chociażby to spotkanie, jak sięgniemy pamięcią do początku wojny półtora roku temu już prawie, tak? I mieliśmy tę wycieczkę do Kijowa, co nie? Pamiętasz?
Bardzo ważne wydarzenie.
Bardzo ważne wydarzenie, tak. Mieliśmy wycieczkę do Kijowa, no i to był symbol, tak? To było takie pokazanie, że rzeczywiście przywódcy no, są w stanie pojechać do teoretycznie stolicy kraju objętego wojną i to można było trochę rozpatrywać w ramach V4, moim zdaniem. Co prawda nie było tam Węgier i nie było Słowacji, zresztą nieobecność Słowacji jest dosyć, dosyć zabawnym tutaj zagadnieniem, ponieważ premier Słowacji po prostu się przestraszył. Służby bezpieczeństwa powiedziały mu, żeby nie jechał, więc on nie pojechał, ale później bardzo tego żałował, no bo jednak to rzeczywiście było kluczowe wydarzenie, bardzo ważne.
Ale jednak Viktora Orbana trudno tutaj jakkolwiek.
I no właśnie, więc tu znowu rozmawiamy o tych Węgrach. No właśnie, wydaje mi się, że zobacz, że jeśli rozpatrujemy te działania pod kątem tego, że patrzymy na Grupę Wyszehradzką jako całość, to nie ma tutaj żadnej, na ten moment nie ma żadnej wizji, jak to może w ogóle wyglądać w przyszłości, tak? Natomiast jeśli patrzymy na takie pojedyncze działania, można powiedzieć, że trochę w ramach tej grupy, czyli mamy tak naprawdę, gdyby ten premier Słowacji pojechał, no bo załóżmy, gdyby się nie przestraszył, to by pojechał. I mielibyśmy tam tak naprawdę 3/4, powiedzmy, Grupy Wyszehradzkiej w tym Kijowie i przede wszystkim to są te państwa regionu tutaj. I to byłby taki sygnał, że jednak może nie formalnie w ramach tej grupy, ale jednak w ramach tego regionu ścisłego Polski, Czech i Słowacji to działa. I wydaje mi się, że wtedy trochę też pogląd innych państw w rozumieniu zachodu Europy właśnie na Grupę Wyszehradzką, w ogóle na Europę Środkowo-Wschodnią by się zmienił. No ale tu właśnie są te Węgry, więc jeśli mówimy o Grupie Wyszehradzkiej formalnie jako całości, to no nie widzę takiej na ten moment pomyślności, tak? Natomiast inicjatywa Trójmorza to jest coś, co warto i co należy rozwijać.
A na jakim podłożu myślisz, że mogłyby się rozwijać te stosunki multilateralne? Nie wiem, dajmy na to transport, może finanse.
W ramach inicjatywy Trójmorza, tak?
Inicjatywy Trójmorza, czy może nie zaprzepaszczajmy jeszcze tego projektu V4? <laughs> Już tak sceptycznie podchodzisz do niego.
<laughs> No właśnie, no bo to wcale mogę nie mieć racji, tak? Ponieważ tak naprawdę być może to się zmieni. To dałeś kilka minut temu taką tutaj granicę 8 lat. No nie wiemy, co będzie w przeciągu 8 lat. Myślę, że jednak ważne jest, jeśli nawet by coś się w ramach tej V4 udało, tak? Może optymistycznie załóżmy na chwilę, to jeśli by się coś udało naprawić, jeśli te relacje wróciłyby do takich naprawdę relacji takiego największej fazy wzrostu. Rzeczywiście myślę, że tu ważne jednak są te relacje międzynarodowe. Takie budowanie tej pozycji Europy Środkowo-Wschodniej, takie przypominanie Zachodowi, że ten region jest bardzo ważny, obecnie jest w ogóle kluczowy, tak, bo to jest tutaj niezwykle ważny również geopolitycznie region. Wydaje mi się, że tak numer jeden postawiłbym sprawy międzynarodowe, natomiast no, również ten transport, również jakieś chociażby prowadzone na przykład w ramach tego Funduszu Wyszehradzkiego, takie jakieś, nie wiem, programy edukacyjne, takie rzeczy. No myślę, że to jest ważne, natomiast najważniejsze moim zdaniem jednak to budowanie pozycji na arenie międzynarodowej państw V4, no i również Trójmorze.
No, żeby godnie reprezentować nasz region w sumie na całym świecie, no bo to jest region, który jest bardzo ważny dla, no, potentata do globalnego hegemona, supermocarstwa, czyli Chin. Przecież jedwabny szlak biegnie z dwóch stron przez Europę Środkowo-Wschodnią, przez Ukrainę i przez Bałkany.
Dokładnie tak.
Antek, ostatnie pytanie mam do ciebie. Czy oglądasz nasze filmy? Spodziewasz się ostatniego pytania.
<laughs> Nie, to znaczy nie spodziewam się, natomiast staram się oglądać, bardzo w ogóle gratuluję rozwoju kanału, bo naprawdę widzę, że tych filmów przybywa, subskrybentów też, jestem jednym z nich.
<laughs>
<laughs> Ale tak, wiesz co, zdarza mi się to...
To Antek, ostatnie pytanie. Co czytasz aktualnie i co byś polecał czytać osobom, które dopiero na przykład idą na studia, na politologię, czy na europeistykę, czy na stosunki międzynarodowe?
Mhm. <laughs>
Co byś polecił właśnie im przeczytać jako pierwszego, jak chcieliby się w ogóle zainteresować badaniem tego naszego regionu Europy Środkowo-Wschodniej, czy to właśnie V4, czy też właśnie inicjatywy Trójmorza, czy może ogólnie nawet Unii Europejskiej?
Wiesz co, ja teraz czytam Małą Europę Normana Davisa, to są szkice polskie i myślę, że trochę to się zresztą wpisuje w całą naszą, trochę w naszą całą rozmowę, natomiast również polecenie na pewno studentom wszystkich tych kierunków, które wymieniłeś. Nie jest to, to trzeba rozróżnić, bo to nie jest taka książka, która jest jakimś podręcznikiem wielkim, z której będziesz czerpał po prostu wszystkie informacje. Natomiast jest to książka napisana tak przystępnie, jest to książka napisana jakimś takim językiem, który wręcz zachęca do zdobywania, no bo to Norman Davies, no to wiadomo, to jest zresztą dlaczego w ogóle o Polsce to jest, bo to jest przecież wielki przyjaciel Polski, żona Polka i tak dalej. Ja bym chyba polecił to, bo ja teraz to czytam, jestem zachwycony. Bardzo różne tematy i również jego jakieś osobiste przygody związane z Polską jeszcze w latach PRL-u. No i również takie eseje, tutaj jest też taki dział esejów dotyczących konkretnych wydarzeń z historii Polski. No polecam naprawdę gorąco, bardzo, bardzo polecam.
Poza Normanem Daviesem jeszcze coś byś polecił?
No wiesz co, na przykład dla studentów politologii, no to myślę, że książka Antoniego Dudka odnosząca się do polskiej polityki od 89 do 2015 roku, z tego co wiem, to teraz będzie przedłużany do bodajże nawet do roku 2023, czyli to będzie pod koniec roku, profesor Dudek zamierza jakby to wszystko jeszcze bardziej tutaj rozszerzyć o czasy współczesne. No to jest potężny podręcznik wiedzy, nie tylko dla studentów politologii, ale myślę, że to jest baza, która tam naprawdę wystarcza w zupełności do zdobycia wiedzy na ten temat.
A na co dzień, żeby być na bieżąco w ogóle z polityką tych państw typu Słowacja, typu Rumunia, Węgry czy Czechy, to jakie media czytasz?
Wiesz co, tak naprawdę wszystkie te informacje dotyczące jak jest, coś się dzieje w ramach V4 lub właśnie Trójmorza, one się pojawiają w głównych mediach, no więc to są dosyć jednak szeroko omawiane tematy i takie przebijające się do mainstreamu, dlatego no tutaj tak naprawdę wszystkie, no oczywiście zachęcam do weryfikowania informacji, do czytania różnych źródeł, natomiast tutaj nie ma jakichś, ja nie mam jakichś specjalnych, konkretnych mediów, które akurat czytam dokładnie w tym zakresie Grupy Wyszehradzkiej.
Ulubionych nie masz.
Nie mam ulubionych, natomiast staram się czytać te, które przekazują informacje w sposób rzetelny, tak.
Moim gościem był dzisiaj Antoni Szot-Malicki. No i Antek tutaj jest studentem politologii i europeistyki na UKSW i zajmuje się Europą Środkowo-Wschodnią. Też zachęcam wszystkich, którzy jeszcze nie zapoznali się z jego artykułem, który został opublikowany na stronie Instytutu Prawa Wschodniego imienia Gabriela Szerszeniewicza i na wszystkich jego mediach. No i zachęcam także wszystkich, którzy oglądają nasz kanał, do subskrypcji i do dania łapki w górę. Dzięki, Antek, i do następnego.
Dzięki, do zobaczenia.
To już wszystko na dziś. Zapraszamy do odwiedzenia naszych mediów społecznościowych, do których linki znajdą Państwo w opisie odcinka. Zapraszamy również do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia.